Carlo Ancelotti odchodzi z Realu Madryt i to jeszcze w tym sezonie. Jak donosi Sky Sports Włoch, po spotkaniu finałowym Pucharu Króla z Barceloną ma się pożegnać z Królewskimi. Moim zdaniem naprawdę odważna decyzja. Pytanie, czy to sam Carlo chciał odejść, czy to Real już nie wytrzymał? Moim zdaniem bliżej do tej drugiej opcji, ale teraz nasuwa się jedno ważne pytanie. Kto zastąpi Carlo Ancelottiego? Myślę, że dwóch głównych kandydatów do podjęcia roli trenera w Realu Madryt to Jurgen Klopp i Xabi Alonso. Zacznijmy sobie od Hiszpana, o którym były już plotki w zeszłym sezonie, jakoby miał on dołączyć do Realu Madryt. No ale właśnie, jest on trenerem Bayeru Leverkusen. Dosyć niedawno była mowa o tym, że ma przedłużyć kontrakt. Z drugiej strony mamy Jurgena Kloppa, który naprawdę niedawno temu mówił, że nie ma już energii, został głównym dyrektorem sportowym całej siedziby Red Bulla, czyli Lipska, Salzburga i tak dalej. Jakby to można powiedzieć, Red Bull daje skrzydeł. O Boże. Ale tak na poważnie. Ponoć Real Madryt i Jurgen Klopp zaczęli negocjacje. Nie mam pojęcia, ile z tego jest prawdą i nie wiem do końca też, jak się czuję ze względu na to, że jestem kibicem Liverpoolu. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał osobny film o moich odczuciach. Co jeżeli Klopp zostanie trenerem Realu? Obserwujcie.